Chcesz, aby kanał dalej się rozwijał? Zostań patronem i wspieraj to dzieło na Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.
Laudetur Jezus Chrystus. Postanowiłem nagrać dwa takie odcinki, ponieważ ostatnimi czasy słuchałem bardzo dużo księdza Kaczkowskiego, tego księdza, który miał hospicjum w Pucku, który umarł na raka glejaka, czyli raka głowy, w głowie miał, w mózgu raka, i przygotowywał siebie, wiernych, mówił, na co zwrócić uwagę. Czyli pierwszą rzecz, ten konkretny odcinek, to będzie artykuł, jego artykuł, który bardzo fajnie pokazuje pewną rzeczywistość, dlatego taki tytuł Jak umiera ciało, ponieważ o tym powiedział. Drugi będzie trochę na temat żałoby, tego jak przygotować siebie, rodzinę, na co warto zwrócić uwagę. To są dwa wyjątkowo ważne odcinki i chciałbym też, żebyście przesłali treść tych odcinków poprzez link, nawet i do osób niewierzących, z prośbą, żeby nie przestraszyli się tego, że to ksiądz nagrywa, a po prostu spróbowali odsłuchać treść tego odcinka. Tylko tyle. Dlatego, że jest to coś, co może bardzo, bardzo pomóc. Zatem zaczynamy. Na 2-3 dni przed śmiercią skóra zaczyna inaczej odbijać światło, szczególnie w ciągu dnia. Z miękkiej, sprężystej staje się woskowa i sztywna. Zdecydowanie wyostrzają się rysy, szczególnie nos, a na jego środku pojawia się podłużne zagłębienie. Przytomne osoby cały czas są ruchliwe. Zachowują się, jakby za kilkadziesiąt godzin nie mieli umrzeć. Porządkują rzeczy, rozmawiają, jak gdyby nic się nie działo, jakby nie zauważali, że ich ciało powoli się zmienia. Z pacjentami spotykam się przez kilka, czasami kilkanaście dni. Odwiedzam ich kilka razy dziennie. Jednym z najtrudniejszych momentów jest chwila, gdy zauważam bruzdę na nosie. Wtedy wiem, że to już czas. I że często zastanawiam się, czy oni też to już wiedzą. Wydaje mi się, że nie. Mimo tego, że zdają sobie sprawę ze swojego stanu i intelektualnie pogodzili się ze swoim losem, czym innym jest spodziewać się śmierci, nawet bliskiej, aniżeli uświadomić sobie w poniedziałek rano, że umrę we środę koło południa. Na kilka godzin przed śmiercią aktywność ogranicza się już tylko do obrębu łóżka, poprawiania kołdry, Sięgania po komórkę, układania poduszki, szukania wygodnej pozycji. Spojrzenie człowieka staje się nieobecne, czasami wzrok zawiesza się w niewiadomym, odległym punkcie, oczy stają się szkliste. Umierający są w stanie normalnie rozmawiać, ale ich głos jest spowolniony. Znika melodyczność, ton robi się jednostajny. Wtedy muszę być bardzo uważny i skupić się na tym, co mówią umierający. W strumieniu słów przeplatają się zwykłe informacje, jaki to dzień tygodnia, kto był mnie odwiedzić, co jadłem. Z ważnymi wyznaniami pojawia się świadomość nadchodzącej śmierci, chorzy mówią o Bogu, o swoim lęku. Czasem opowiadają o odwiedzających ich bliskich zmarłych, którzy stają się dla nich realni na równi z żywymi. Jakby w momencie śmierci dwa światy, żywych i umarłych, naturalnie się przenikały. W ciągu ostatnich kilku godzin życia człowiek staje się spokojny, poddaje się naturalnemu biegowi rzeczy. Pierwsze zmieniają kolor paznokcie, a gdy dłonie i stopy sinieją i stają się chłodne, oznacza to, że do końca zostało nie więcej niż 2-3 godziny. Wtedy umierający przeważnie traci świadomość. Jeśli nie, to jest tylko w stanie odpowiedzieć przecząco lub twierdząco, czasem tylko ruchem głowy. Powieki opadają lub bywają półprzymknięte. Tylko pojedyncze osoby umierają z pełną świadomością, mówią ważne dla siebie rzeczy, aż życie z nich po prostu uleci. A gdy już nadejdą ostatnie chwile, oddech staje się coraz płytszy, człowiek przypomina rybę wyjętą z wody, łapie powietrze ustami. Mogą się zdarzyć nawet kilkunastosekundowe bezdechy. Mówi się, że wydaliśmy ostatnie tchnienie, ale to jest raczej wdech niż wydech. Serce staje i przez 4 minuty obumiera mózg. Wtedy całe nasze ciało jeszcze przez kilkadziesiąt sekund, jak gdyby ostatkiem sił próbowało złapać oddech. Potem nie dzieje się już nic. To koniec. Cisza i kompletny bezruch. Trudno jest wtedy zrozumieć, że człowiek nic nie czuje. Właściwie każdy obchodzi się z ciałem delikatnie, jakby żyło, a ono zaczyna bardzo szybko się zmieniać. Wprawdzie było woskowe, ale w ciągu 5 minut po prostu zastyga. Staje się sino-szare, ewidentnie chłodne. Temperatura organizmu dopasowuje się do temperatury otoczenia. Zgodnie z prawem ciążenia, krew, która nie jest już pompowana, opada. Na plecach lub boku pojawiają się ciemne wybroczyny, plamy opadowe. Jeszcze wtedy ciało jest nadal miękkie. Za kilka godzin zesztywnieje. Potem trudno już zgiąć rękę lub rozprostować palce.
Jeśli ktoś nie może skonać, zapalam gromnicę, którą wkładam w dłoń umierającego i modlimy się litanią do patrona dobrej śmierci, świętego Józefa lub do wszystkich świętych. Odmawiamy także koronkę do miłosierdzia Bożego. Te modlitwy zazwyczaj pomagają odejść. Nawet jeśli ktoś ma wątpliwości co do istnienia Pana Boga i rzeczywistości nadprzyrodzonej, to dla mnie proces umierania, a także to, że ktoś kilkanaście minut wcześniej był integralną osobą, która żałowała, kochała, modliła się, czyli ewidentnie była i żyła, nie kończy jej istnienia. Teraz, gdy przestało bić serce, miałoby go nie być tak po prostu, w odstępie kilkunastu minut? Dla mnie fakt ustania pracy organizmu nie jest dowodem na to, że człowiek przestał istnieć. Zawsze mówię pacjentom, że trzeba przeżyć własną śmierć. To jest zwycięstwo duszy nad ciałem. Bardzo trudny odcinek, ale chciałbym także, żebyście spróbowali w internecie odnaleźć też trochę z innej perspektywy, czyli ze świata duchowego, treść objawień prywatnych zatwierdzonych przez Kościół, a mianowicie są to objawienia Cataliny Rivas. Ona jest znana z tych objawień dotyczących mszy świętej. Natomiast chciałbym, żebyście odnaleźli, jak mówi na temat śmierci swojej mamy, czyli co ona widziała, jakie odnosiła wrażenie co do treści, które mama wypowiadała i co Pan Bóg później jej pokazał. Jeżeli ktoś z was znajdzie treść tego odcinka, który gdzieś tam jest, czy nawet po prostu link, żeby zostawił w komentarzu. Być może ktoś kiedyś będzie czytał i to mu pomoże dalej, żeby zobaczyć, że to nie jest tylko taki koniec, który przeczytałem tutaj z punktu widzenia medycznego, ale także, żeby zobaczył tak naprawdę też piękno tego, czym jest śmierć i że nie należy się jej bać, bo myślę, że to jest istotne. Natomiast ma to być praca własna. I w kolejnym odcinku postaram się powiedzieć też na bazie tego, co ksiądz Kaczkowski mówił. Bardzo ciekawa zresztą treść, mnóstwo notatek sobie zrobiłem z tego odcinka. Między innymi takie bardzo ważne, że Bóg nie chce chorób. To jest bardzo ważne zdanie. I myślę, że jak ktoś mówi, że Bóg tego chciał, nie, na pewno nie. I dlatego za chwilkę też pozwolę sobie to omówić. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.